Podwójna gra Scholza. To najwartościowszy sojusznik Putina. Scholz, najwartościowszy sojusznik Putina. Tekst niemieckiego publicysty. Kanclerz Niemiec Olaf Scholz stał się najwartościowszym sojusznikiem prezydenta Rosji Władimira Putina, napisał w brytyjskim tygodniku Spectator niemiecki publicysta Wolfgang Munchau. Dodał, że mimo deklarowanego oburzenia z powodu agresji kanclerz faktycznie blokuje pomoc dla Ukrainy. Jeśli uważacie, że przyjęcia Borisa Johnsona na Downing Street stanowią poważną sprawę państwową, to może warto przyjrzeć się temu, co dzieje się teraz w Niemczech. Olaf Scholz został przyłapany na przeinaczaniu faktów dotyczących dostaw broni na Ukrainę. Za kulisami jest zajęty udaremnianiem wysiłków na rzecz pomocy temu krajowi, udając jednocześnie oburzenie z powodu agresji Władimira Putina, pisze Munchau. Zobacz też, Niemcy, Scholz otrzymał list otwarty. Elity nie chcą przekazania broni Ukrainie. Jak wyjaśnia, Scholz powiedział we wtorek, że Niemcy i Ukraina uzgodniły listę dostaw broni i że Niemcy zamierzają za nie zapłacić, ale Ukraina temu zaprzeczyła, wskazując, że na liście nie ma broni, której teraz potrzebuje. Dziennik Bild dotarł do niej i ze zdumieniem stwierdził, że lista pierwotnie licząca czterdzieści osiem stron została skrócona o połowę, bo Ministerstwo Obrony na polecenie Scholza usunęło z niej całą ciężką broń. Publicysta, Scholz gra w podwójną grę na zewnątrz, jednak Scholz udaje, że wspiera Ukrainę. Mówi w swojej obronie, że inne kraje robią dokładnie to samo, co jest kolejnym kłamstwem. U S A, Wielka Brytania, Australia i Holandia dostarczają ciężką broń, wskazuje Munchau. Scholz wyraźnie gra w podwójną grę. On i jego partia do dziś są mocno zaangażowani w dwustronne stosunki z Rosją, które są prawdopodobnie najważniejszą strategiczną relacją w powojennej Europie. Wygląda na to, że S P D postawiła na kapitulację Ukrainy po krótkiej wojnie. S P D była zszokowana inwazją Putina, ale partia najwyraźniej nie jest gotowa na zerwanie z nim, ocenia publicysta. Kryzys w koalicji rządowej. Rząd może upaść. Zwraca uwagę, że podwójna gra Scholza przeradza się w kryzys w koalicji rządowej, bo choć szefowa M S Z Annalena Baerbock i wicekanclerz Robert Habeck starają się trzymać sprawę w tajemnicy, inni politycy Zielonych nie są tak wyrozumiali. Anton Hofreiter, szef Komisji do Spraw Europejskich w Bundestagu, ostrzegł, że niezdecydowanie Scholza zwiększa niebezpieczeństwo, iż konflikt na Ukrainie może przerodzić się w trzecią wojnę światową i oskarżył kanclerza o zakulisowe działania na rzecz udaremnienia sankcji gospodarczych i dostaw broni.
Munchau ocenia, że ta sprawa może spowodować upadek rządu, choć raczej jeszcze nie teraz. Wyjaśnia, że opozycyjna C D U rozważa wniosek o formalne głosowania w Bundestagu w sprawie dostaw ciężkiej broni na Ukrainę, co postawiłoby koalicję w trudnej sytuacji, bo mogą się za tym opowiedzieć niektórzy politycy Zielonych i F D P. Zaznacza zarazem, że nie jest jasne, czy C D U jest już gotowa do działania, bo wewnątrz partii trwa dyskusja o jej stanowisku. Ale wskazuje też, że coraz więcej Niemców sprzeciwia się kursowi Scholza w sprawie dostaw broni, więc sprawa ta jest pierwszą okazją dla lidera C D U Friedricha Merza do zadania mu silnego ciosu. Zauważa też, że w przeciwieństwie do S P D, C D U nie jest tak uwikłana w stosunki z Rosją jak S P D i Merzowi byłoby o wiele łatwiej wycofać się z tej polityki niż Scholzowi.